Siemano, z tej strony Wowka. W tym odcinku do wygrania macie Paysafe Carda o wartości 20 zł. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka. W dzisiejszym odcinku będziemy testować sobie skrzyneczkę Merganiego. To jest skrzyneczka za 240 zł, więc nie jest to byle co. Skrzynia naprawdę konkretnie kosztuje, ale też ma konkretne skiny tutaj w sobie, jak możecie zobaczyć, bo jest tu na przykład Wild Lotus za 29,5 tysiąca złotych. No wiadomo, szansa nie jest wielka, jest malutka, no ale zawsze jest, że wypadnie, no naprawdę dużo drogich skinów. Zobaczymy, jak Mergani się tutaj pokaże. Po wejściu na stronę kod promocyjny, tej kod WOWKET, kod dodaje wam dodatkowe 5% przy doładowaniu, więc naprawdę fajna sprawa. Wpłacić można, słuchajcie, co tam blikiem, kartą, PaySafe Cardem, SMS-em, skinami, krypto, więc jest naprawdę tego bardzo, bardzo dużo. No i zobaczymy, 298 zł na sam start skinek. Elegancko, elegancko, dziękuję bardzo Mergani za pierwszy trafik. Zobaczymy, jak będzie dalej. Oprócz Merganiego może przetestujemy też jakąś inną skrzyneczkę. Zobaczymy. Na razie skupmy się na Merganim. O nie, Mergani, oby jak najmniej takich skinów, oby jak najmniej takich skinów, jak przed chwilą wypadł. Zobaczymy bardzo blisko rękawice, które mogły być moje, ale mamy ponownie kałaszka, który też jest naprawdę w porządku. Rękawice, które się nam pokazały, kosztowały 1700 zł, więc naprawdę <laughs> mogło być mocarnie w przypadku skrzyni Merganiego, ale my idziemy dalej. Chcemy zobaczyć nowe skiny. Mamy, słuchajcie, koskę od Merganiego. Jest to 471 zł wartość takiej koski. Ja bym spróbował, słuchajcie, sobie jeszcze zrobić bitwę tutaj na skrzynkach
A żeby wygrać PaySafe Carda, napiszcie, jaka jest wasza ulubiona rzecz, którą można kupić w sklepie spożywczym i obok liczbę od 7 do 10.
Merganiego. Taką powiedzmy z dwie skrzynki. Z dwie skrzynki nie chcę więcej, bo troszeczkę to kosztuje jednak, jak przegram, to po prostu będę miał najgorszego skina. Więc tworzymy sobie taką bitwę na skrzyneczce Merganiego. Dwie sztuki, 480 zł. To jest koszt takiej oto bitewki, bitewka 1 na 1. No i zobaczymy, jak to, słuchajcie, nam pójdzie, czy będzie coś mocnego, czy Wild Lotus u Merganiego się pojawi. No jest taka szansa, ale bardzo, bardzo minimalna. Więc zaczynamy, patrzymy, jakie skinki. Oby tylko Mergani, proszę cię, nie te za 50 groszy dual berety. Dobra, jest kosa i rękawice nas... O nie, o nie, dobra, moja kosa jest gorsza, proszę, dajesz Mergani. Nie, nie, AWP boomu przeciwnika. No niestety, ta bitwa nam się nie udała, 1285 zł wartość tej oto bitwy. Więc Mergani ma potencjał, słuchajcie, ma potencjał, ale nie jest to tania skrzyneczka, absolutnie nie jest tania. Ja podejmę jeszcze raz ryzyko.
Tutaj i spróbuję trafić najlepsze skiny, a nie najgorsze, więc zobaczymy, jak mi pójdzie za drugim razem. Ostatni raz próbuję, chyba że teraz to byłoby na moją korzyść. Zobaczymy. Zobaczymy, jak Mergani tutaj rzuci za drugim razem. Dla mnie, chociaż to nie były te złe, te dual beretki, tylko te drugie, no nie. Mieliśmy koskę, ale te dual beretki absolutnie nie. Więc tutaj zaczynamy od dwóch chyba słabych skinów, bardzo nawet słabych. Mergani, proszę cię, pokaż się czymś konkretnym. Nie, dobra, dobra, ja podziękuję. Nie poszło mi totalnie w przypadku bitw, ale tak jak widzieliśmy, no naprawdę można trafić. Można trafić tutaj w Merganiem konkretne skiny. Dobra, i dajemy teraz ostatnią szansę na openingu zwykłym. Klikamy, słuchajcie, co tutaj Mergani ma dla nas do zaoferowania. Za chwilę się dowiemy. Jest to AWP Corticera, która jest warta, słuchajcie, 154 zł, więc nie jest to bardzo mało, ale skrzynka kosztowała 240. Tą Corticerę w sumie ja sobie sprzedam. Dobra, i jeszcze jedną szansę dla Merganiego mamy za tą Corticerę praktycznie. No i kurczę, będzie Deagle. Będzie Deagle, którego nie chciałem. I jaka jest w ogóle szansa na tego Deagla? Chciałbym tutaj się zapytać. Dużo, no 20%. Więc tutaj jest te 20%, czyli tak, te trzy skiny omijamy totalnie, a jeśli one już nie wypadną, może być naprawdę dobrze. Mergani, kurczę, ma potencjał. Nie oszukujmy się, ale potencjał jest. Tylko kurde, nie, mi się nie udało akurat, mi się nie udało akurat. Ja bym dał szansę Wronek, 400 zł skrzynia. To może zostawimy na inny odcinek, ale nie, jedną klikniemy. Jedną klikniemy. Zobaczmy, co ma Wronek. Wysyp kos, totalny wysyp. Dobra, klikamy, Wronek, pokaż, pokaż moc, proszę cię. Nie, skrzynio Wronka, rzuć nam coś fajnego. Dobra, mamy koskę. Tylko ile ona jest warta? Czekajcie, będzie troszeczkę zniszczona, 472. To i tak te, nie, 72 więcej niż kosztowała sama skrzyneczka. Dobra, Wronek, dziękuję bardzo. To był tylko taki teścik ciebie. Ej, Peworek też ma skrzynię, zobaczcie, 140 zł. Ma Karambita Fejda, więc jest to 10 koła. Dobra, Pewor, a pokaż mi, Pewor, co ty masz. Proszę cię, pokaż mi, co ty masz. Czy masz coś fajnego? Elite Build to chyba nie najgorszy skin, ale jest to 65 złotych. Kurde, no dajesz, Peworek, dawaj, zarzuć fejdzikiem dla mnie. No mamy najgorszy skin, 8,60. 8,60 kosztuje taka AWP. Trzecia szansa, do trzech razy sztuka, jak to mówią, więc Pewor, zaskocz mnie czymś, proszę. Jest Deagle za 71 zł. 71 zł to jest koszt takiego Deagla. Kurczę, zróbmy jakiegoś jeszcze kontrola. No coś musimy tutaj zrobić mocarnego. Na to czekam, na to czekam, czekajcie, zróbmy może 500 zł. Dobry, ej, AWP Asimov. AWP Asimov, bardzo fajny skin.
43% szans, że wypadnie nam skrzynia, w której jest Asimov. 57% szans jest, słuchajcie, na Negewa. Więc kliknijmy, sprawdźmy to. Proszę cię, g4skins, zarzuć jeszcze Asimowkę i będzie dobrze. Będzie naprawdę dobrze, więc słuchajcie, idziemy z Asimowem. Tak jest, słuchajcie, mamy Asimowa. Jest Asimov, kurczę, i czy my go chcemy sprzedać? Chyba nie. Chyba, słuchajcie, nie chcemy sprzedać tej AWP Asimov. Wiecie co? Ja postanowiłem, że ta AWP w sumie można sobie wypłacić, bo to jest well worn, ale dosyć ładny, jak widzicie, no nie? Trafiła się dosyć ładna. Dobra, dajemy sobie wypłać. Nie, niech ten skin po prostu sobie leci tutaj do mnie. Czekajcie, wejdę sobie na Steama szybko. Dobra, jestem tu na Steamie, załadował mi się, jest dzwoneczek. Czekajcie, czy to jest oferta? Nie, dobra, to jeszcze nie jest oferta wymiany, więc my tutaj czekamy sobie, aż tutaj zapali się nam na zielono. O, czekajcie, oferty wymiany oczekujące. Dobra, nie mamy aktualnie, mamy tutaj tylko z naklejeczką akceptowaną. Nie, trwało, słuchajcie, to, znaczy te cięcie, które robiłem na wejście na Steama, to była dosłownie chwila, więc zobaczymy, ile potrwa, żeby ten Asimov się pojawił. Czekajcie, ja w sumie 15:06, zobaczymy, kiedy się pojawi. Dobra widzowie, rozładowała mi się lampka, ale mamy tą AWP Asimov, jest 15:09, teraz 10 skoczyła, więc 4 minuty, ale około po minucie myślę, że mi wskoczyło, tylko rozmawiałem przez telefon, więc bardzo szybko. O, naklejeczki jeszcze są super, super, one mogą dodatkowo zwiększać wartość tej AWP-ki, więc fajnie. Więc tak, ja wam, słuchajcie, dziękuję bardzo za oglądanie. Przetestowaliśmy sobie skrzyneczki Merganiego, na pewno są to skrzynie z potencjałem, to akurat jest pewne. Ja myślę, że jeszcze kiedyś, słuchajcie, sobie je pootwieramy, bo ja liczę naprawdę na te konkretne trafy, które występują w tej skrzyni. No i co? To jest ode mnie tyle. Dzięki za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.